Po raz pierwszy odbyła się w Puławach zawodowa gala MMA. W hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji do walk w oktagonie stanęło 18 zawodników. Publiczność nie zawiodła, impreza miała charakter charytatywny.
Organizatorem gali MMA w Puławach był strongman i zawodnik sportów walki Kamil Bazelak we współpracy z puławskim Mosirem i Fundacją Po ludzku do zwierząt Przyjazna Łapa, na rzecz której przekazany został dochód z imprezy.
Inicjatorem całej imprezy, czyli gali MMA Vale Tudo Cup, jest nasz ambasador Kamil Bazelak. Pewnego dnia spotkaliśmy się i powiedział, że chciałby jakoś fundacji pomóc, że on walczy w różnych walkach i może by zorganizować w Puławach taką galę. No my oczywiście powiedzieliśmy, że bardzo fajny pomysł, na wszystkie takie inicjatywy jesteśmy otwarci.
Jestem ambasadorem fundacji, byłem tu na imprezie charytatywnej w Porcie Marina i wpadliśmy na taki pomysł właśnie zorganizowania tej gali charytatywnej, żeby zysk przeznaczyć z tej gali właśnie na fundację tutaj Przyjazna Łapa w Puławach. No, rozmawiałem z dyrektorem Antonim Rękasem, oglądaliśmy halę, wyraził zgodę.
Tak, od razu. Spotkałem się z Kamilem jeszcze w lecie i właśnie jak była impreza nad Wisłą, pokazałem mu nasze obiekty, puławskie obiekty sportowe, był na hali. No i wtedy zrodziła się pierwsza myśl zorganizowania takiej gali w Puławach. Tak popatrzył, powiedział Tosiek, dobra, zrobimy. I jest! Publiczność dopisała, tak jak było widać, spokojnie, wszyscy zadowoleni, no trochę krwi się polało.
Zawodnicy przyjechali do Puław już dzień przed galą, wówczas odbyło się oficjalne ważenie. Do walk stanęło w sumie 18 zawodników, widzowie zobaczyli 9 pojedynków.
Walki w grapplingu, to jest takie zapasy trochę. Walki w formule K1 zawodowe kobiet, w formule Muay Thai, walki semi-pro, czyli półzawodowe i walki zawodowe. Są zawodnicy z całej Polski, jest wielu debiutantów, którzy walczyli wcześniej w amatorskim MMA, dzisiaj debiutują zawodowo. Są też zawodnicy z zagranicy, prawda, którzy przyjechali tu się zmierzyć z naszymi fighterami.
Podczas gali dobrze zaprezentowali się puławscy zawodnicy. Niepokonany w amatorskiej formule puławianin Michał Oleksiejczuk tym razem odniósł swoje pierwsze zawodowe zwycięstwo, pokonując w dwóch rundach doświadczonego Rajmunda Flejmera. Wiele emocji dostarczyła widowiskowa walka warszawskiego zawodnika Michała Kowalskiego z puławskim fighterem Michałem Wojdatem. Po trzech rundach puławianin zwyciężył na punkty.
No nie było tak lekko, jak się spodziewałem, ale zawsze wychodzimy się bić, nigdy nie lekceważymy przeciwnika, no i robić trzeba swoje. Najtrudniejszy moment był, jak byłem na plecach. Próbowałem, ćwiczyłem wyjście z pleców, ale no zabrakło siły. Wysiłek niesamowity. Naprawdę, a stójka to mój atut. Nie było lekko. No ale no, wygrałem, no.
Gorycz porażki musiała z kolei przełknąć wicemistrzyni Polski w karate Kyokushin Małgorzata Ubowska, która poddała się po dwóch rundach pojedynku w formule K1 z Martą Gilarską.
No, nie stanęłam na wysokości zadania na pewno. Brakło mi tlenu. No ale wydaje mi się, że po prostu za mało byłam przygotowana, jeżeli chodzi o kondycję.
Przeciwniczka trudna?
Nie, tylko brakło tlenu po prostu. W ogóle jestem przyzwyczajona po prostu do walk takich, no, mocnych, że tak powiem, tak? Walczyłam w Kyokushin, także jeżeli chodzi o twardość, to jest okej. Kondycja. Tutaj właśnie zawaliła kondycja. Koniec drugiej rundy. To była masakra po prostu. Kiedy już, no niestety, no, wydolność siadła.
W jednej z walk wieczoru publiczność zobaczyła Kamila Bazelaka, który przed pojedynkiem wydawał się nieco pozbawiony energii.
No powiem szczerze, ja mam się serdecznie dosyć, no bo to nie dość, że współorganizuję tą galę, to wszystko muszę zadbać, ludzie ze wszystkimi sprawami są w stanie się jeszcze muszę się walczyć. Wychodzę z trzema zawodnikami do walki, przy okazji jako trener, masakra po prostu. Od samego rana mam, wiesz, bieganie, musiałem stracić parę kilogramów i rywal sobie życzył, żebym ważył poniżej 110 kg, więc 6 kg musiałem się rano schudnąć jeszcze niestety, żeby tą wagę osiągnąć, także no, czuję się zmęczony, ale myślę, że będzie dobrze.
I było dobrze, choć publiczność pewnie liczyła na więcej wrażeń. Walka Kamila Bazelaka z francuskim rywalem Jacques'em Mwambą zakończyła się w 48 sekundzie pierwszej rundy zwycięstwem Polaka. Jeszcze krócej trwała druga walka wieczoru. Wojciech Akodo-Buliński pokonał Shina Mohameda Kelly'ego w 24 sekundzie pierwszej rundy.